Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z budowania postaci z Brawl Stars w Minecrafcie. Dzisiaj sobie zbudujemy Shibę Nitę. Miałem zbudować Pandę Nitę, ale nie mogłem znaleźć fajnego zdjęcia taki w pikselach, żebym mógł to odbudować w Minecrafcie, no i nie dałem rady czegoś takiego znaleźć. Więc jako, że dużo osób proponowało mi ogólnie Nitę, Pandę Nitę lub Serge'a, no to wybierałem sobie Shibę Nitę i dzisiaj będziemy ją budować. Tutaj jest to świat, gdzie ostatnio budowałem Gale'a. Więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, 2500 łapek w górę i kolejny taki odcinek z tej serii. A jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to również go zasubskrybujcie, aby kolejnego takiego odcinka nie przegapić. A ja już nie przedłużam, no i bierzemy się za tutaj budowanie Shiby Nity. Ona tak stoi na jednej nodze w lobby, przynajmniej z tego, co widziałem na tamtym zdjęciu, więc to sobie troszkę rozwalmy. Tutaj zbyt dużo miejsca nie potrzebujemy, więc myślę, że to wystarczy. No i na tym świecie ogólnie będziemy budować takie postacie, myślę, że to będzie spoko. No i co, ja się zabieram za budowanie postaci, a wy będziecie mieli z tego szybkiego timelapsa. Aktualnie, mordeczki, tak to wygląda. No tutaj <laughs> ogólnie są nogi, może to za bardzo jeszcze dobrze nie przypomina, ale z tego, co widzę, ta Shiba Nita już będzie większa od Gale'a, bo tutaj jeszcze będzie głowa, więc no jeszcze większa od Gale'a, więc dosyć spora.
Dobra, mordeczki, a więc tak wygląda Shiba Nita. Jeszcze jest oczywiście tu do zrobienia twarz jeszcze na środku tej dużej głowy. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że to będzie aż tak duże. Zobaczcie, tutaj macie Gale'a, który sięga praktycznie no do twarzy około tej Shiby Nity. Jest dosyć spora, jest dosyć spora. No i co, teraz myślę, że zrobię sobie tą twarz, no a potem widzimy się, jak będę już wybierał wszystkie kolory, aby ją pokolorować od środka. Dobra, mordeczki, a więc tak to wygląda. Teraz musimy sobie wybrać oczywiście kolory, aby pokolorować naszą piękną nitę, więc wchodzimy sobie oczywiście w wełnę. I tak, potrzebna nam będzie wełna oczywiście czerwona. Czerwoną wełnę mamy, ta nam będzie potrzebna. Jasno-zielona, niech będzie taki kolor, będzie to trochę inne od tego, co jest w gierce, no ale nie poradzimy, nie da się zrobić takich dokładnych kolorów. Jeszcze będzie nam potrzebna szara, troszkę różowego. No i myślę, że to wystarczy, aby zbudować naszą piękną nitę, więc już się bierzemy za kolorowanie. Dobra, mordeczki, tak to wygląda. No tutaj widać tą nogę. Tutaj też ta noga jest widoczna, że ona tak ją, no wiecie, jak ma tą podkurczoną nogę, czy jakoś tak. Tutaj ta bluzka moim zdaniem mi totalnie nie wyszła. Tutaj taki pasek powinien być, o tak lecący tu przez środek tego. Ale nie ma takiego koloru wełny, a nie chciałbym to też inaczej zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już pod koniec, gdy zrobię również głowę.
Dobra mordeczki, tak to się prezentuje już na samym końcu. Było trochę poprawek. Moim zdaniem Nita jest podobna, szczególnie tutaj głowa dosyć spoko mi wyszła. Tutaj ten środek taki nie za bardzo. No dajcie mi ocenkę w komentarzach, moim zdaniem nie wyszło najgorzej, ale mogłoby to być o wiele lepsze. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!